Cześć grzybofile. Chciałem dziś poruszyć temat krążący po polskim internecie w minionych tygodniach. Na pewno również do Was dotarły doniesienia medialne o zbieranych teraz kurkach, a nawet prawdziwkach. Takie informacje publikuje prasa niemal z całego kraju, niestety przeważnie zamieszczając w artykułach archiwalne zdjęcia poglądowe, a nie zdjęcia rzekomo faktycznie zbieranych teraz grzybów, choć jednocześnie w tychże artykułach możemy wyczytać, że powstały na podstawie zdjęć nadesłanych przez czytelników. Zastanawialiście się pewnie, na ile rzetelne są to informacje. Czy są to tylko tak zwane kaczki dziennikarskie, zwykłe plotki? Niekoniecznie. Większość doniesień dotyczy kurek, czyli pieprznika jadalnego, a więc gatunku charakteryzującego się ponadprzeciętną trwałością owocników. Kurki są bowiem nie tylko grzybami ciężkostrawnymi dla naszych żołądków, ale i trudnymi do zniszczenia przez mróz, deszcz i śnieg. Jest więc bardzo prawdopodobne, że część ze znajdowanych teraz owocników to kurki, które wyrosły ładnych parę tygodni temu, choć na pewno nie wszystkie, ponieważ pogoda, jaką mamy obecnej zimy, faktycznie daje szansę na owocnikowanie grzybni gatunków jesiennych. Przy ocenie rzetelności grzybiarskich doniesień zawsze skazani więc jesteśmy na wiarygodność źródła, z którego czerpiemy informacje. Również dla mnie zaufanie jest niezwykle istotną kwestią. Nie mając wiarygodności u odbiorców, nie mógłbym publikować atlasów grzybów, artykułów o grzybach, czy choćby tworzyć portalu grzybofil.pl. Jestem więc szczególnie wyczulony na wszelkie przejawy nieuczciwości w grzybiarskim świecie. Poza kurkami w mediach można bowiem natrafić również na wzmianki o rzekomo teraz rosnących prawdziwkach, czyli gatunku o znacznie mniej trwałych owocnikach. Ocena wiarygodności tych doniesień musi również bazować na zaufaniu do źródła i pozostawiam ją Wam, natomiast chciałbym zwrócić Waszą uwagę na inne doniesienie, w oczywisty sposób fałszywe, opublikowane na YouTubie za pośrednictwem użytkownika kryjącego się pod pseudonimem dziadtv. Jego kanał ma ponad 3000 subskrypcji i niemal milion wyświetleń, więc potencjalne oddziaływanie nieprawdziwych informacji na nim zawartych jest dosyć szerokie. Mam na myśli film pod tytułem Gdzie mieszka lisek, są też i grzyby 2020. Niepoprawność językowa tytułu daje jeszcze jakiś margines interpretacyjny, jednak opis rozwiewa wątpliwości. Grzybobranie 2020 przy Liska Jamie. Ewidentnie więc dwukrotne powołanie się na tegoroczną datę ma sugerować, że grzybobranie widoczne na nagraniu odbyło się między 1 a 19 stycznia 2020 roku. Po dwóch dniach od publikacji nagranie miało ponad 2000 wyświetleń, oczywiście poprzedzonych reklamami, na których zarabia autor, i niemal 100 wielojęzycznych komentarzy zachwyconych odbiorców z całego świata. Nic dziwnego, w końcu na nagraniu tym możemy obejrzeć zbiory prawdziwka w środku zimy. Niestety dla autora w prawym dolnym rogu ekranu po usunięciu paska odtwarzania widzimy datę, która zmienia się po pierwszych 2 minutach, a więc gdy przestajemy oglądać lisią jamę i widzimy zbiór prawdziwka. Wówczas data przeskakuje nam nagle ze stycznia 2020 roku na maj 2016 roku. Błąd w dacie, wada sprzętu. Musielibyśmy wówczas przyjąć, że data przestawiła się sama, akurat gdy autor przestał filmować jamę lisa i zmienił kadr na prawdziwka. Na pewno daleko wam do takiej naiwności.
Sam autor nie odpowiedział na mój komentarz, w którym zwróciłem uwagę na tę datę, chociaż miał czas i zapał, by oznaczyć serduszkiem niemal 100 innych komentarzy wyrażających zachwyty widzów. Pozostawiam Was w tej sytuacji sam na sam z Waszymi przemyśleniami, mając nadzieję, że tego typu nieuczciwe praktyki nie podkopią Waszego zaufania do większości uczciwych grzybiarzy, rzetelnie przedstawiających Wam swoje znaleziska. Dziękuję za obejrzenie i do następnego razu. Cześć!